Gołąbeczka kładziemy. Tam już jest do pipetki nabrane. Odsłaniam tu szyjkę. A teraz niespodzianka dla tych, co oglądają moje filmy do końca. Zdradzę Wam jeden trik, który... Witam serdecznie, Marcin Kociołek, Gołębie Ostróda. No i słuchajcie, drodzy Państwo, w dzisiejszym odcinku biorę się za gołębie młode, za młode, które zostały mi po lotach, a mianowicie wszystkie gołębie młode będą złapane, przejrzane, przejrzę ich upierzenie, zobaczę w ogóle jak wyglądają, jaka budowa i tak dalej. Będę określał płeć, czy samiec, czy samicę, bo mam już tu wydruk z komputera z młodymi, które zostały mi po lotach. I będę przy okazji tego całego procederu zakrapiał je od piórojadów. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak to robię, czym je zakrapiam, w jaki sposób, jeżeli jesteście ciekawi, jeżeli chcecie, żeby wasze gołębie nie miały piórojadów, tych pasożytów, które niszczą te piękne skrzydła u naszych wspaniałych lotników, to zapraszam do dalszej części materiału. Oczywiście, słuchajcie, każdy zabieg, jaki robię z gołębiami, to zawsze zaczynam od czego? Od sprzątania gołębnika. Czyli młode zostaną wyproszone na woliery. Proszę opuścić gołębnik w trybie natychmiastowym. One już by chciały jeść, ale dostaną jedzenie później. Czyszczę gołębnik, dlatego że będę je łapał, tak, zobaczcie, pod celami jest kał, później te gołębie się tam łapie, one wpadają w ten kał. Tak samo na siedzakach, tak. O, przy okazji ładny kał. Tak samo na siedzakach. Gdzieś tam gołąb wpadnie z tyłu, łapie się go, cały się ubrudzi. Także dla zachowania higieny gołębi oraz mojej, przed przystąpieniem do tej poważnej akcji, jaką mam dzisiaj zamiar przeprowadzić, najpierw posprzątam gołębnik. Jeżeli jest ktoś chętny, kto chciałby mi sprzątać gołębniki, to zapraszam do współpracy. Sprzątanie gołębników można traktować jako formę treningu, spocenia się, wysiłku fizycznego, ale zawsze lepiej iść na siłownię. Ja akurat dzisiaj na siłowni już byłem z samego rana.
Jak to mówi stare takie powiedzenie, co ma gołębiarz z gołębi? Wiecie co ma? Ja wam powiem, jak to jest. Jastrząb ma świeże mięso, wiatr porywa pierze od gołębi, a gołębiarz ma w gołębniku świeże gówno. Gołębnik posprzątany. Młode przygnałem do tego jednego boksu. Tutaj zaraz przygotujemy stanowisko pracy. Tutaj będziemy zakrapiać przeciwko tym piórojadom paskudnym, które zżerają skrzydła naszym gołębiom. Zaraz kilka słów o tym powiem. I będziemy je wypuszczać pod wolierę. Także, i będziemy jeszcze określać płeć. Czy mamy do czynienia z panem, czy z panią. Młode wyglądają prześlicznie. Będzie z nich pożytek. Także działamy. No i za chwilę gołębie będę łapał do klatki. Po tam powiedzmy po 5 sztuk. Będę określał płeć. Następnie tutaj mamy Vectamectin. To jest taka dosyć delikatna butelka, ona się może przewrócić. Ja sobie przyjąłem taką zasadę, że wkładam ją do takiego solidnego kieliszka w Finlandii. Ale może być też inny oczywiście. Tu zdejmujemy te wieczko. Ciach. Wkładamy pipetkę. Nabieramy. I zaraz będziemy je zakrapiać na kark. A teraz idę łapać nasze przyszłoroczne roczne i działamy. No i zaczynamy. Mamy już złapanych 8 gołębi w tej małej klatce. Wziąłem pierwszego. Zobaczcie, pokażę wam skrzydło. Widzicie? Piórojadów nie ma. Nie ma. Także to, co zrobiłem przed lotami, bo przed lotami zakropiłem gołębie, widać poskutkowało, tak? Wcześniej jak łapałem ileś tam gołębi, no to trafiło się, że niektóre miały jakiegoś pojedynczego piórojada i tak dalej. Więc dlatego ten zabieg powtórzę. Wiadomo, że gołębie w kabinie dużo tego wszystkiego jest i one mogą złapać jakieś piórojady z powrotem. Natomiast ja bardzo tego nie lubię i wolę po prostu, żeby mieć pewność i całkowicie jakby wyeliminować jakiekolwiek ryzyko, że te piórojady mogą być. Także tu widzicie, u tego gołąbka akurat nie ma.
Na skrzydłach, więc jest ok. Teraz nie wiem, czy mi się uda to pokazać. Nie wiem, na ile będzie widać, drodzy Państwo, ale pobawimy się trochę tym wszystkim. Przygotujemy sobie stanowisko. Tu sobie biorę pod światło. Piórojadów nie ma. To jest drugi gołąb, już inny. Tu jest jeden akurat. Jeden się trafił. I to jest tak, 51,25. Jest to na pewno samica. 51,25 to będzie samica. 51,25. Wpisuję sobie tu 0, że samiczka. Perełka! Perełka! Po wspaniałych gołębiach. 51,25. Tak jest. Piękna samiczka. To sobie postawimy tutaj. O tutaj. Pod prawą rękę. I teraz robimy tak. Trzeba otrzepać, żeby kropelki spadły do buteleczki. Gołębia trzymamy tak. Tak samo szczepię też w ten sam sposób. I teraz jest widać łysa skóra. Lekko, nawet nie trzeba mocno naciskać, bo ta pipeta akurat jest taka, że troszeczkę z niej leci. I samiczka już jest zabezpieczona. No i słuchajcie, bierzemy ewidentnego samca 5109, to jest kolejny gołąb. Przepiękny, przepiękny, zobaczcie, cudo, cudo. Prawe skrzydło piórojadów brak, lewe piórojadów brak, czyli ten gołąb też nie ma piórojadów. Jak ja to robię, drodzy Państwo? Robię to w ten sposób. Tu gołąbeczka kładziemy. Tam już jest do pipetki nabrane. Odsłaniam tu szyjkę. Pokaż tu szyjeczkę. Tak, żeby było skórę. Najlepiej na skórę, żeby... O, tu jest skóra. Polewamy. Lekko naciskam. Widzę, że się robi mokro. I gołąbek zabezpieczony. Przepiękny samczyk. 5109. Na razie go odłożę. I tutaj mamy, to jest samczyk 5109. O jest, o jest, o jest, nawet nie pytajcie, nie? I jedziemy dalej.
No i słuchajcie, jesteśmy już po robocie. Kolejny etap w hodowli zaliczony. Ja mam na swojej liście zawsze jakieś tam punkty, które czy mi się chce, czy mi się nie chce, zawsze muszę zaliczyć. Jednym z takich punktów jest właśnie zakrapianie młodych od piórojadów, czyli na jesieni jest też okazja, żeby tego gołębie jeszcze raz przejrzeć, bo wiadomo, że one są teraz trochę bardziej dojrzalsze, już bardziej wypierzone. Można sobie troszeczkę je pomacać, zobaczyć, jak wyglądają, czy nie ma jakichś defektów, jakichś uszkodzonych piór. Na przykład jedna samiczka miała złamany mostek, bo ma całkowicie tu przerwany, więc sobie to zaznaczyłem, że ta samiczka zobaczy, czy ona zostanie do lotu, czy nie. No ale ma ten mostek uszkodzony. Czyli ja dzisiaj, podsumowując, wszystkie gołębie złapałem, określiłem płeć. Wyszło mi, że w chwili obecnej dwa samce jest więcej, na te wszystkie młode dwa są więcej samce, ale to tak jeszcze ze znakiem zapytania. Ale generalnie młode zostały zakropione, została określona płeć, zostały przejrzane. Jedna samiczka miała kiedyś jako młoda złamany mostek, bo teraz ma zrośnięty, ale krzywo, ma tak normalnie przerwany. To to wychwyciłem i określiłem sobie płeć. I tak robię co roku. Powiem Wam tak, że teraz mamy już jesień, mamy październik. U nas na przykład dzisiaj pada, jest pochmurno, ponuro. Ja takiej pogody nienawidzę. Nie chce mi się chodzić do gołębi, powiem Wam szczerze. W gołębniku panuje taki zawsze klimat wilgotny, znaczy nawet ogólnie jest sucho i tak dalej, ale wiecie, to nie jest to samo co w lato, nie? Ja ograniczam do minimum zawsze na jesieni chodzenie do gołębi. Ja tylko chodzę raz dziennie, żeby je nakarmić, żeby przejrzeć, czy jest wszystko ok. I powiedzmy dwa razy w tygodniu staram się wysprzątać, tak? Całe gołębniki, wszystkie, rozpłód, stare, młode i tak dalej. Natomiast ograniczam to do minimum, żeby troszeczkę odpocząć, żeby troszeczkę się wynudzić od tych gołębi. No i też, no ja nie czuję takiej potrzeby, ja już to zawsze wcześniej mówiłem, że ja nie czuję potrzeby, żeby tu przychodzić, ale to nie oznacza, że cokolwiek zaniedbam, tak? Bo u mnie jest wszystko robione właśnie punkt po punkcie. Teraz biorę się za stare. Akurat teraz idzie weekend. Nie wiem, kiedy ten film się ukaże, ale teraz idzie weekend. Na weekend mam jakieś tam plany. Po weekendzie będę chciał tak samo zrobić ze starymi gołębiami. Złapać wszystkie samce, wszystkie samice, wszystkie gołębie rozpłodowe. Też je zakropić od piórojadów i jeszcze dodatkowo je zaszczepię, tak? Bo stare gołębie będę szczepił, rozpłód będę szczepił. Powiem Wam, że jeżeli chodzi o piórojady, to niektóre gołębie nie miały ich wcale, niektóre miały jakieś pojedyncze. Gdzie jak Wiadomo, one były zakraplane parę miesięcy temu, jak je szczepiłem, tak? To nie wiem, kiedy to było, trzeba byłoby na filmie zobaczyć, ale to chyba było w maju, jakoś tak. Wiadomo, że one mają kontakt w kabinie z innymi gołębiami. W ogóle w kabinie podejrzewam też są jakieś różne pasożyty i tak dalej, bo to nie da się tak idealnie wysprzątać. Plus kontakt z innymi gołębiami. I zawsze te piórojady się pojawią, tak? W bardzo małej ilości, ale się pojawiają. A ja powiem Wam szczerze, że jestem na to bardzo mocno wyczulony. Ja nie lubię, jak w ogóle są jakiekolwiek piórojady. Jak już widzę, że gołąb ma chociaż jednego skrzydła, to od razu mnie trzęsie, nie? I muszę to zawsze tak zrobić, żeby nie miały żadnego. I zawsze robię to dwa razy. I przy starych, i przy młodych. Przy starych to robię tak. Jak w kwietniu wychowają młode, zabiorę już młode, rozdzielę gołębie, to wtedy właśnie je zakraplam, stare gołębie. Bo to przeważnie po wychowie młodych, po tej całej jesieni, po zimie, a zwłaszcza po wychowie młodych, gdzie one trochę się ubrudzą, te gołębie, gdzie tam w tych gniazdach, wiadomo, jest więcej gnoju i tak dalej, więc mimo tego, że się tam sprząta, no ale to pewnych rzeczy się nie uniknie, to wtedy przed sezonem, powiedzmy 2-3 tygodnie przed lotami je zakrapiam. I drugi raz stare gołębie zakrapiam właśnie teraz w tym momencie, czyli w październiku, gdzie łączę te zakrapianie ze szczepieniem. Teraz jest fajny moment, bo gołębie mają mniej piór na karku, jest dużo skóry widocznej i łatwo wsmarować ten Vectamectin w tą skórę i one dostają już nowe upierzenie i one będzie wolne od piórojadów, od pasożytów. A młode gołębie tak samo przy szczepieniu, gdy pierwszy raz szczepię młode, po odsadzeniu od starych i drugi raz właśnie teraz, razem ze wszystkimi gołębiami. One teraz są wszystkie porozdzielane, więc jakby jedne z drugimi nie mają kontaktu i w momencie, gdy wszystkie, całe stado będzie już zakropione i tamte stare będą zaszczepione, to wezmę się za gołębnik, czyli gołębnik zostanie porządnie wysprzątany, odkurzony, zdezynfekowany, tak żeby był błysk. Tak samo z wolierami zrobię. Woliery też będą sprzątane. Ja zawsze jak woliery sprzątam, to później sypię wapno na całej długości na wolierach. Tak samo przy sprzątaniu, gdzie są mokre plamy, na przykład jak jest jesień taka mocna, jak na przykład jest dużo gołębi w jednym miejscu, gdzieś się plamy robią, to tak samo posypuję to wapnem, później wycieram, wymiatam, ale to będę pokazywał w następnych filmach. Zawsze będę starał się jakiś film taki wrzucić z jakimiś takimi ciekawostkami, bez wymądrzania się i tak dalej, tylko po prostu to, co ja robię, tak? To będę Wam pokazywał. No także słuchajcie, trzeba to jakoś przetrwać. Mamy już połowę października i znowu to samo powtarzam co rok temu. Listopad moment zleci, w grudniu wiecie, święta, w grudniu mój syn ma urodziny, ja mam urodziny, moja teściowa ma urodziny, później są święta, Sylwester, więc kurde, same imprezy i tak dalej. W styczniu wystawa ogólnopolska.
Mam nadzieję, że moje wyniki się obronią na weryfikacji i wejdę sobie na scenę. Tak jak sobie założyłem, wynik mam taki, że mogę wejść na scenę w Mistrzostwach Polski, odebrać puchar i mogę, słuchajcie, już umierać, nie? Także jestem spełniony. No i chyba było tyle na razie. Zapraszam do dalszego śledzenia mojego kanału. Jeżeli macie ochotę, zasubskrybujcie kanał. Różnego rodzaju filmy Was nie ominą. Będziecie cały czas na bieżąco. Ja będę się starał się wrzucać jakieś filmy z jakimiś tam swoimi takimi różnymi ruchami w hodowli. Dla niektórych to może są błahe jakieś rzeczy. Dla niektórych na pewno są jakieś nowe rzeczy, których wcześniej nie widzieli albo nie wiedzieli, że tak można robić. Generalnie ja się tego trzymam rok w rok systematycznie i może to jest też jakiś klucz do sukcesu, który te gołębie później odnoszą. Także drodzy Państwo, zapraszam do subskrypcji, do komentowania, do oglądania, do dawania łapek w górę, do wciskania funkcji podbij. Słuchajcie, każdy z Was 3 filmy w tygodniu może podbić, a możecie też wykorzystać to na moim jednym filmie, możecie jeden film podbijać, wciskając taką opcję podbij, podbij, podbij i będę podbity. Nie wiem, co to oznacza, pewnie zwiększa jakieś zasięgi filmów i tak dalej. A mi to sprawia, wiecie, dużą przyjemność. Fajnie, cieszę się, że dużo ludzi ogląda te filmy, także za to Wam bardzo dziękuję. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej. A teraz niespodzianka dla tych, co oglądają moje filmy do końca. Zdradzę Wam jeden trik, który teraz będę starał się stosować raz w tygodniu do samej wiosny, do łączenia w pary. I ogólnie robię tak praktycznie cały rok, może poza sezonem lotowym. Słuchajcie, wczoraj wieczorem na 8 litrów wody, nikt nie patrzy, nie słucha, na 8 litrów wody wkroiłem jeden ząbek czosnku na noc, żeby się odstał w tej wodzie, bo wtedy on fajnie się rozchodzi. Rano jak wstałem, tam parę razy jeszcze to wiadro zamieszałem. No i powiedzmy, ja karmię gołębie gdzieś koło tam 14, 15, 13, różnie. Dzisiaj jak nakarmiłem tam o 17, bo dzisiaj robiłem to zakrapianie i tak dalej. I dodałem do tego jeszcze rano, jak wstałem, łyżkę, taką porządną łyżkę czubatą, taką czubatą miodu, łyżkę od zupy, żeby to się ładnie rozpuściło i cytrynę. Zrobiłem taką herbatkę, bo dzisiaj jest zimno, pada, wieje i zrobiłem moim kochanym gołąbkom herbatkę z miodu, z czosnku i z cytryny. I tak będę robił, starał się przynajmniej raz w tygodniu, raz na 10 dni coś takiego zrobić. Tylko pamiętajcie, jest jedna zasada. To, co ja wam mówię, zostaje między nami i nikomu tego nie mówicie. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej!